Witajcie kochani, dzisiaj będzie rybka i warzywka w tempurze. Oczywiście rybka przez nas złowiona, była zamrożona, odmroziła się, obsuszyłam ją na ręczniku papierowym i za chwilkę poleci do tempury. A do tego będzie cukinia i pieczarki. Przygotuję tempurę. Mam tutaj jedno jajko. Na jedno jajko daję taką miarkę zimnej wody. To jest 230 mam tutaj mililitrów. Może nie dam całej. Może będzie...
Szkodzi, dodamy więcej mąki, nie ma problemu.
No zobaczymy. I do tego później pójdzie szklanka niecała mąki. To muszę wymieszać, ale troszkę przyprawimy sobie tą tempurę. Myślę, że damy sobie pół łyżeczki soli. Bo rybka niesolona. Troszkę pieprzu. Dzisiaj dajemy czarny pieprz. Później tak będziemy sobie w jakimś sosie może pikantnym maczać, to tylko troszkę. I czosnek granulowany.
Szczypta, nie za dużo.
Troszeczkę. No i później jak już będzie gotowy prawie olej, bo musimy podgrzać, dopiero damy mąkę. I to wszystko, co nam potrzeba do tempury. Jak olej gotowy?
Od razu gotowe, oczywiście.
No to smażymy. Wszystkie pieczarki wrzucamy do tempury, ale może musisz zmniejszyć troszkę.
Na razie nie, kochanie, później.
Nie? Dobrze, wymieszam to wszystko.
Później, na razie.
Może zabraknie nam.
Wrzucamy.
A to dorobimy.
Panierka, tempura, jak kto woli.
Obtaczamy. To dzisiaj smażymy na tej kuchence, będzie wygodniej.
Wygodniej i szybciej.
Łoku, tak. Proszę zmniejszyć temperaturę, tam jesteś bliżej, na 200.
No to nie będzie dobrze.
To się mocno smaży, zauważyłeś jak mocno. Wszystko wrzucam razem, jak leci.
Wszystko wrzucaj, bo to pójdzie na jeden raz.
Tak.
Tak samo
No, elegancko. Później cukinia.
później cukinia i na końcu rybka.
Wszystko
No i kochani, rybki gotowe.
wyglądają, że gotowe. Wyjmujemy.
Pierwsza partia gotowa.
Te patyki proszę zabierz, to mi przeszkadzają. I wykładamy sobie tu. I za chwilkę wrzucimy cukinię.
Pyszne, zaraz będziemy próbować. Będziemy próbować, jak nam to wychodzi.
Wyglądają ładnie. Ja muszę to zebrać troszeczkę. Te chrupeczki.
No, te chrupki są najlepsze.
I wrzucamy cukinię.
Rybki gotowe. Leci cukinia.
Tak, ja już wszystko wrzuciłam. No cukinię to chyba na dwa razy będę musiała, wiesz.
No jak się zmieści, to wrzucaj.
Nie myślę. No zobaczymy. Zobaczymy. Podrzucamy teraz
Możesz wrzucać, kochanie, garściami, nie ma problemu.
myślisz?
Nawet jak się pozlepiałem, oczywiście.
Później się rozklei.
Robimy dla siebie, to nie restauracja.
A, to się skleiły mi to.
Nie szkodzi, będzie podwójny.
O. Nie, nie chcę, żeby były sklejone. Ale patykiem będziesz musiał tu
Zaraz będziemy mieszać.
ciapowywać je.
Wszystko wrzucaj jak leci.
Rozłączać. Dobra, wrzucam wszystko.
To, dokładnie, to się wszystko rozejdzie.
Myślisz, że się da radę?
Tak, na jeden raz.
Dobra.
Fileciki może pójdą na dwa razy.
Dobra.
Ale teraz muszę to pilnować.
To patyki potrzebne są.
Muszę pilnować i mieszać.
Też mam tutaj patyka.
Tak, żeby to nie było za dużo takich lumps, po naszemu się mówi, takich klusek dużych.
A smaży się ładnie. Posklejanych. Tam jeden. Tak, smażą się. Tutaj gdzieś była jakaś sklejona. O, tam nie, już się rozkleiła.
Szkodzi.
No i smażymy na rumiano.
Wygląda dobrze.
Tak z 2 minutki, prawda? 2-3 minutki.
No musi być taki złotawy kolorek.
Miejsce robię na cukinię, ale grzybka trzeba spróbować.
Próbujemy, kochani, grzybka. Pierwszy z brzegu.
Jeszcze gorące. Pycha.
Fajna panierka.
Pycha.
Pyszności.
Cukinia się dalej smaży.
Teraz czekamy, a cukinia dojdzie.
Kochani, cukinia gotowa. Pięknie się podrumieniła. Wyjmujemy taką reszkę. I zaraz będziemy smażyć rybkę.
No ale cukinię też spróbujemy.
No za chwilę niech ostygnie. Dopiero jak będziemy rybkę w trakcie smażenia rybki.
Dzisiaj se pojemy nasze ulubione smaki.
No te chrupki trzeba. Teraz za często nie robimy. Jest gorąco, ale chodzi klimatyzacja, także jest dobrze. Grzybki włożyłam połowę. Damy na 2 razy. Muszę dobrze ją wymieszać, wiesz?
Nie szkodzi, jak leci.
Olej gorący bardzo.
Dobry, taki ma być.
Także to szybciutko się usmaży rybka.
Czym gorętszy, tym lepszy.
Rybka będzie szybko.
Rybka będzie na pewno przepyszna. Przez nas złowiona.
Tak. No i też chwilkę. 2 minutki z jednej, z drugiej i gotowa.
Dosłownie 2-3 minuty maksymalnie.
Na 2 razy smażymy.
No i ja muszę znowu pilnować i mieszać.
No kochani, próbujemy cukinię. Mamy tutaj sos majonez z sriracha i sos ostry barbecue. Ja sobie wezmę cukinię z tym sosem.
A sosy, kochani, używajcie takie, jakie lubicie.
Ten będzie dobry do rybki.
Spróbujemy cukinię.
Ja próbuję też z tym. Pycha.
Bardzo dobra. Czekamy, aż rybka dojdzie.
Tak, czekamy na rybkę.
Gotowe.
No i rybka, pierwsza partia gotowa. Jeszcze jedna została nam partia. Także pokażemy już, jak posmażymy.
Ale spróbujemy za chwilkę, jak ta rybka smakuje. Rybka przez nas złowiona. Coś pysznego.
I wrzucamy następną turę.
No i kochani, rybka gotowa. Popatrzcie.
Także nasza potrawa gotowa. Rybka próbowaliśmy, pyszna.
Rybka w tempurze.
Pieczarki, cukinia. Do tego mamy 3 sosy. Jeszcze mamy sojowy.
Sos sojowy.
A dla mnie troszkę sałaty.
Sos majonezowo z sriracha. To taki ekstra sos, bo lubimy czasem ten sos.
I barwa.
No i żonka jak zawsze troszkę sałatki musi mieć.
Troszkę sałaty. Próbujemy.
Próbujemy. Próbuj, kochanie.
No ja rybkę łapię. Ja sobie na talerz za chwilę nałożę, bo z sałatą, ale muszę pokazać ona.
Jak zawsze. Ja już powtarzam chyba z piąty raz, że rybki przez nas złowione.
Zobaczcie. Jaka pyszna.
Ale nie ma nic lepszego, jak rybka przez siebie złowiona, przez siebie wyfiletowana
Pycha. Coś pysznego. Zrobiona i zjedzona.
i przez siebie zjedzona. Popróbujemy.
No ale próbuję też sobie teraz tego sosu sojowego. Jest to pyszna, ale rybka najlepsza.
Coś pysznego.
Przepyszna. Smacznego, kochani.
Grzybki.
My sobie pojemy, to naprawdę jest coś pysznego.
Ja, kochani, jem palcami. Mógłbym jeść pałeczkami, ale
Tak wygodniej.
tak jest najwygodniej.
Grzybka.
Grzybki przepyszne. Cukinia.
Wszystko pyszne.
Ale jednak soja sos chyba jest najlepszy.
Pychota.
Lepiej pasuje do tego wszystkiego.
Bo nie jest za słone, a sos jest słony, także dopełnia smak.
Coś pysznego.
Na razie, kochani.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Oj, jeszcze sałata.
Trzymajcie się. Zróbcie sobie coś takiego fajnego.
Pycha.
I do następnego.